Cześć, witamy w Strefie Strzelca. Ja jestem Wojtek i razem z Marcinem będziemy rozmawiali z naszym ekspertem Jarosławem Hebdą odnośnie Defensive Pistol. Taki dzisiaj temat mamy webinaru.
Oglądasz drugą część naszej rozmowy. Jeżeli jeszcze nie miałeś okazji zapoznać się z częścią pierwszą, zapraszamy Cię na nasz profil strefastrzelca.pl. Tam znajdziesz ten materiał.
Dokładnie tak. Więc jeżeli odpowiedź, tak jak zaznaczyłeś na początku, odpowiedź będzie, że nie, nie będę w stanie oddać strzału z prawdziwej, załadowanej broni do żywego człowieka, to lepiej, żebyś broni nie nosił i oby ci nigdy nie spotkała sytuacja taka skrajna. Natomiast jeżeli odpowiedź twoja jest tak, to należy to traktować jako chyba tak. Bo my się możemy oczywiście nastawić mentalnie, o tym będzie to szkolenie, my się możemy nastawić, że jeżeli będzie sytuacja zagrożenia, to ja zrobię to, to, to i to. Ale to, co na pewno mogę powiedzieć, to to, że ja chcę to zrobić. I dopóki nie znajdę się w takiej sytuacji, to nie mam nigdy stuprocentowej pewności, że ja to zrobię. Natomiast jeżeli odpowiedź jest tak, mówię, że odpowiedź jest tak, tak, ja to zrobię, to jesteś bliżej zrobienia tego, niż w sytuacji, kiedy w ogóle sobie takiego pytania nie zadasz. Zadanie sobie tego pytania, czy będę w stanie, odpowiedź tak, będę w stanie, czyli tak naprawdę wydaje mi się dzisiaj, teraz, że będę w stanie, chciałbym być w stanie, gdyby to się wydarzyło, gdyby, nie daj Boże, oby się nie wydarzyło, ale gdyby się wydarzyło, to chciałbym być w stanie, zrobię wszystko, żeby się tak przygotować, nastawić, żebym był w stanie. To o tym jest to szkolenie właśnie. Czyli jak to zrobić, jakie mechanizmy uruchomić, wiedza na temat, jakie procesy zachodzą w głowie człowieka, który musi podjąć taką decyzję. Decyzja o czymś, co jest nieodwracalne i jednocześnie stawka jest najwyższa, bo mówimy o życiu ludzkim, prawda? Moim i napastnika. Bo takie sytuacje bardzo często są zero-jedynkowe. Albo ja, albo on. Nie zawsze, ale bardzo często są właśnie zero-jedynkowe. I więc jeżeli odpowiedź jest, że nie, no to trudno, to po prostu nie każdy z nas nadaje się do wszystkiego po prostu. Natomiast jeżeli odpowiedź będzie tak, to jesteś na początku drogi.
I kolejnym krokiem pewnie jest określenie tak naprawdę, gdzie jest ta czerwona linia, której przekroczenie powoduje moją reakcję, czyli odparcie zagrożenia i eliminację tego zagrożenia.
Znaczy, ta czerwona linia leży dokładnie tam, gdzie na szkoleniu Użycie broni w obronie koniecznej omawiamy początek zamachu. Czyli nieuchronność zdarzenia, czyli mówimy o rzeczywistym zdarzeniu, nie czymś wydumanym, tylko mówimy o rzeczywistym zagrożeniu i punkt w czasie jest taki, że nie ma czasu już na nic innego. Przestrzeń negocjacyjna, jeżeli była, ona się skończyła. Albo teraz oddam celny strzał, albo się nie obronię. Czyli albo teraz oddam celny strzał, mam szansę, że przeżyję, albo nie i przeżyje prawdopodobnie napastnik. To się nazywa mental trigger. Czyli kiedy ja mogę użyć broni? Czy jakbyśmy sobie zawęzili obronę konieczną, tak w trzecim module jest tego szkolenia, do użycia broni, to kiedy ja mogę oddać strzał do człowieka? Wtedy, kiedy jest na pewno zagraża życiu ludzkiemu i nie mam ani ułamka sekundy zwłoki. Albo teraz, albo za ułamek sekundy już będzie za późno. I to, mówiąc w kategoriach formalno-prawnych, to się nazywa początek zamachu i to bardzo precyzyjnie, dokładnie w swoich orzeczeniach określa Sąd Najwyższy. To bezcenny materiał, też przedstawiony na szkoleniu. Natomiast na płaszczyźnie taktyki walki bronią palną nazywamy to mental trigger. Czyli co się musi stać, abym ja użył broni? Co się musi stać, abyś ty użył broni? To będzie pewnie podobne, natomiast w szczegółach się możemy różnić, bo jesteśmy oczywiście różnymi ludźmi.
Tak, ja myślę, że warto by było przybliżyć w większych szczegółach zakres szkolenia Defensive Pistol, ale może zanim do tego przejdziemy, to jeszcze może, Jarku, byś opowiedział jakąś taką lekcję z przeszłości, gdzie właśnie podkreślone będzie, jak istotne, jak ważne jest te mentalne przygotowanie do po prostu sytuacji kryzysowej, jaką jest właśnie podjęcie decyzji o użyciu broni, gdzie no, albo tą broń używamy, albo jednak nie używamy dzięki innym naszym działaniom.
Sytuacja, <clears throat> która mnie się wydarzyła w życiu, ochrona osobista VIP-a w jednej z republik, ochrona osobista VIP-a polskiego VIP-a, w jednej, lata 90., jedna z posowieckich republik, jedziemy samochodem, no, który dzisiaj by kosztował pewnie z 1,5 miliona złotych. I tak naprawdę jedynym realnym zagrożeniem, jakie zdiagnozowałem wtedy, To był tak zwany reket, czyli grupy weteranów z Afganistanu, ludzi, którzy w pewnym sensie zwolnieni z wojska, wyrzuceni w całym Związku Sowieckim, wyrzuceni poza nawias społeczeństwa do pewnego stopnia, by szukali po prostu sobie nowego miejsca w życiu, no i robili to, co umieli najlepiej, czyli walkę po prostu i zdobywanie różnych rzeczy. I ochrona polegała na tym, że był VIP, ja w ochronie i kierowca. Nie było akurat ochrona, wypadła jakby decyzja o wyjeździe do tej republiki tego VIP-a i objęciu ochroną, to była kwestia niecałych 24 godzin, więc jakby nie było tutaj, ja nie miałem możliwości ani zlecenia pewnych modyfikacji do tego samochodu, na przykład podwójnych lusterek i tak dalej. I też nie miałem czasu na takie choćby szybkie przeszkolenie kierowcy odnośnie świadomości sytuacyjnej. Więc po prostu było to wszystko tak ad hoc zrobione i jedziemy. Kierowca tylko wiedział, że on ma być moimi oczami, jeżeli chodzi o kontrolę tego, co się dzieje za nami. I w pewnym momencie kierowca mi mówi, że panie Jarku, ktoś za nami jedzie. Ja mówię, no niech pan zwolni. No zwolnił. Samochód jadący za nami również zwolnił. Ja mówię, niech pan przyspieszy. 12 cylindrów, więc było czym przyspieszyć. Oni również przyspieszyli. Stwierdziłem, że prawdopodobnie mają, była stara Ascona, prawdopodobnie w topowej wersji, dlatego że byli w stanie się trzymać za nami, pomimo że mieliśmy taki potężny silnik. I po kilku takich przyspieszaniach, zwolnieniach nabrałem przekonania, że osoby w tym samochodzie, w tej Asconie interesują się nami. Zresztą samochód ociekający luksusem jakby był magnesem dla tego typu ludzi. I w pewnym momencie uświadomiłem sobie tak, jeżeli są to naprawdę reketierzy, to mam do czynienia z czterema osobami, z których no, kierowca może nie zdążyć wziąć udziału w walce, ale prawdopodobnie będę miał 3 automaty Kałasznikowa przeciwko sobie. Ja miałem pistolet, <laughs> więc no, nie wyglądało to dobrze z punktu widzenia, jakbyśmy porównywali potencjał, prawda? Więc stwierdziłem, że mogę to wygrać albo wtedy, jeżeli uda mi się uniknąć walki z tymi ludźmi, a jeżeli nie uda się uniknąć walki, to po prostu muszę chwilowo udając zwierzynę, bardzo szybko stać się ze zwierzyny myśliwym, zanim oni się zorientują, co się dzieje po prostu, tylko wtedy miałem szansę wygrać tą walkę, gdyby mi się jej nie udało uniknąć. I kazałem kierowcy Odblokować centralny zamek, tak żebym ja, ciągnąc za moją klamkę, siedziałem obok kierowcy, VIP siedział na tylnym fotelu, żebym nie musiał dwa razy ciągnąć za klamkę, gdybym chciał szybko z samochodu wyjść. VIP-owi kazałem się położyć na tylnej kanapie. Ja sobie usiadłem w taki sposób, że zwróciłem się takim jakby półprofilem, bardziej patrzyłem w bok niż przed siebie, tak żeby kątem oka też widzieć zbliżający się samochód. Pistolet już trzymałem w rękach tutaj pomiędzy nogami. Nie mogłem się za bardzo obrócić, bo to był tylny napęd, to był taki wysoki, wysoki tunel. I powiedziałem kierowcy, żeby zdjął nogę z gazu i żeby samochód automatycznie wytracał prędkość bez hamowania, żeby się zbliżył troszkę do prawej krawędzi, ale żeby nie wjechał kołami na pobocze, no bo przy tylnym napędzie, ogromnym momencie obrotowym, gdyby nagle trzeba było przyspieszyć, różnica przyczepności mogłaby nas obrócić po prostu. Mogło to być, więc mówię, żeby tylko nie stracił, żeby prawe koła nie straciły kontaktu z asfaltem. No i ja po prostu zacząłem obserwować tą Asconę, która się do nas zbliżała. Więc jak myśmy tą prędkość stopniowo wytracali, Ascona po prostu dojechała i faktycznie zobaczyłem tam czterech łysych kolesiów takich w wieku między 30 a 40. Co potwierdziło moje przypuszczenia, że prawdopodobnie mamy do czynienia z grupą reketierów, byłych żołnierzy z Afganistanu, czyli ludzi generalnie nie bojących się walki, ludzi zdecydowanych, zdeterminowanych, ludzi, którzy prawdopodobnie niejednokrotnie do człowieka strzelali, więc ludzi również zdecydowanych, znających swoje rzemiosło, czyli bardzo groźnych, śmiertelnie groźnych przeciwników. I jaki miałem plan? Powiedziałem kierowcy, że jak krzyknę teraz, to ma gwałtownie wbić hamulec w podłogę i położyć się na kierownicy tak, żeby maksymalnie zniknąć po prostu z otworu drzwiowego, czyli gdyby padły strzały przez szybę, żeby była szansa, że nie dostanie kuli. O co mi chodziło? Zwalniając, chciałem po prostu zmusić potencjalnych przeciwników do tego, żeby się określili, czy atakują nas, czy nie. No bo ta zabawa w kotka i myszkę, przyspieszanie, zwalnianie po prostu w którymś momencie musiało się skończyć. I założyłem, że Jeżeli będą przejeżdżać obok nas, to wtedy będę musiał ocenić, czy nas atakują, czy odpuszczają. Gdyby po prostu zechcieli skręcić przed nas i zablokować nam drogę, czy zmusić nas do pełnego zatrzymania, ja w tym momencie krzyczę do kierowcy teraz, czyli on gwałtownego hamowania przy niewielkiej prędkości w zasadzie powinniśmy taką bryką stanąć w miejscu. I ja wtedy po to kazałem odblokować centralny zamek, żeby mógł jak najszybciej z samochodu wysiąść. Pistolet już trzymałem w ręce. Wtedy wysiadam błyskawicznie z samochodu z pistoletem i jestem w stanie oddać strzały do siedzących jeszcze i zaskoczonych moim działaniem reketierów w tym samochodzie. To była jedyna szansa, jeżeli będę widział, że nas chcą zatrzymać, czyli nie zrezygnowali z ataku, jedyna szansa, że mógłbym wygrać przeciwko trzem kałasznikom, zanim oni się z tego samochodu po prostu wygrzebią i będą w stanie wprowadzić tą broń do akcji. I jak zaczęli nas mijać, popatrzyliśmy sobie w oczy, na szczęście przyspieszyli, odjechali, myśmy się zatrzymali, kierowca drżącymi rękami zapalił papierosa, VIP, który nigdy nie palił, też poprosił o papierosa, po pół godzinie pojechaliśmy dalej. Także na szczęście nie doszło do walki między nami. Trudno mi jest powiedzieć na tą chwilę, czym oni się kierowali, że odpuścili, czy uznali, że mają do czynienia z profesjonalistą i lepiej nie ryzykować, czy po prostu, nie wiem, być może był jakiś inny powód, że odpuścili. W każdym razie, gdyby nie odpuścili, to ja miałem ten margines 2-3 sekund po prostu na wykonanie tego, co powinno było być wykonane. W innej sytuacji, gdybym dopuścił do tego, że to oni będą stroną inicjującą zdarzenie, to nie mam szans. Jeden pistolet przeciwko trzem kałasznikom i to w dobrych rękach kałaszniki, prawda? Bo to nie byli niedzielni strzelcy, tylko to byli ludzie, którzy brali udział w wojnie, więc na pewno byli bardzo dobrze przygotowani, przede wszystkim mentalnie do tego.
Tak, właśnie ta historia, którą opowiedziałeś, idealnie, mi się wydaje, wizualizuje to przygotowanie mentalne w sensie, jak ono jest po prostu potrzebne. No bo na chłodno byłeś w stanie skalkulować właśnie scenariusze, które potencjalnie mogą zadziać się i wybrać taki, który no, na sam początek spróbuje zniwelować w ogóle potencjalnie wystąpienie ataku.
Bo znajomość taktyki walki podpowiedziała mi, że to jest jedyna możliwość, jedyna szansa wygrania walki przeciwko tak dużej przewadze. To jest zaskoczenie napastników, zanim się zorientują, co się stało. Mówiłem, miałem te 2-3 sekundy, powinienem wtedy mieć. To jest jedna sprawa, a druga sprawa to jest, trzeba jakby wzbudzić w sobie taką odwagę zrobienia czegoś, co i tak jest nieuniknione.
W tej opowieści, Jarku, tak naprawdę zauważyłem te cztery etapy, o których też mówisz na szkoleniu tak naprawdę, czyli cztery filary tego mindsetu obronnego, tak? Bo jak gdyby zrobiłeś tam i byłeś gotowy na przeciwstawienie się temu zagrożeniu, byłeś gotowy na nastawienie się do wygranej walki, bo jak gdyby miałeś scenariusz opracowany, co zrobić, żeby to zakończyło się, tak?
Który dawał mi szansę wygrania walki.
Wyeliminowałeś niepewność, bo tymi ruchami samochodu oraz tym, że spowodowałeś, że oni zaczęli was wyprzedzać, no to określiłeś sobie, czy będzie ta walka, czy nie będzie.
Znaczy zmusiłem ich do tego, żeby się określili, bo taka niepewność zgubiła już niejednego, można powiedzieć nawet profesjonalistę. Jeżeli nie był w stanie pokonać profesjonalistę, mówię z punktu widzenia umiejętności. Po prostu, żebym ja był zdecydowany, bo zawsze pytam tak, nieraz ludzi na szkoleniach, co jest według ciebie największym zagrożeniem dla osoby uzbrojonej, wyszkolonej i doświadczonej? I odpowiadam, największym zagrożeniem jest niepewność co do tego, co mam zrobić. Wyobraź sobie taką sytuację, idę na przykład w nocy, ciemna uliczka, idzie sprzeciwka trzech czy czterech kolesi. Pytanie, to jest zagrożenie? Nie wiem. Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie nie. Nie mam pojęcia. Jeżeli chcą mnie zaatakować, to są dla mnie zagrożeniem. Jeżeli nie chcą, to nie są, ale ja tego nie wiem. I teraz, czy ja mam do nich strzelać na wszelki wypadek, czy nie strzelać i na przykład dać się im obezwładnić, stracić broń i życie. Więc, żebym wiedział, co mam zrobić, to muszę ich zmusić do tego, aby się określili. Na przykład przechodzę na drugą stronę ulicy. Jeżeli oni również przejdą, to mam pewność, że się mną interesują. Czyli w tym momencie zatrzymuję się, dobywam broń, mówię stój, zatrzymaj się, stój, bo będę strzelał. Jeżeli teraz odpuszczą, to wiem, że zrobiłem to, co musiałem. Oczywiście po odzyskaniu kontroli nad bezpieczeństwem, oczywiście dzwonię na policję, informując, że zostałem napadnięty i tak dalej. Natomiast jeżeli nie odpuszczą, to wiem, że muszę strzelać. Że nie jestem idiotą, który zaczął strzelać do ludzi na ulicy i potem pójdzie do więzienia, tylko jestem człowiekiem, który nie miał innego wyjścia, musiał bronić swojego życia, gdyby nie odpuścili. Ale muszę się o tym dowiedzieć na tyle wcześnie, żeby nie stracić szansy na obronę. Tak samo było tutaj z tym samochodem. Zmuszając ich do określenia się, gdyby się określili jako napastnicy, ja miałem pewien margines czasowy, mówię 2-3 sekundy i w tym czasie mogłem po prostu ich zastrzelić. Natomiast gdybym tego nie zrobił, nie był na to gotowy, przede wszystkim mentalnie, gdybym nie był gotowy, no to prawdopodobnie byśmy zostali zwierzyną upolowaną.
I tutaj też ważne było, że tak naprawdę, czy ważne w takich sytuacjach jest, że tak naprawdę masz pewną sekwencję zdarzeń przygotowaną i to pozwala w pewnym sensie, w mojej ocenie, na przejęcie kontroli nad tym, jak dana sytuacja się trochę potoczy. Bo tymi rzeczami, które powiedziałeś, to wypracowałeś sobie te 2-3 sekundy pewnie przewagi, bo zyskałbyś element zaskoczenia, tak?
Dokładnie tak, czyli ja od razu stwierdziłem, że jeżeli są to reketierzy, no bo oczywiście z daleka to mógł być na przykład jakiś małolat z panienką, który chciał zaimponować, prawda? Ale później już jak my przyspieszamy, oni też, my zwalniamy, oni też, potem widzimy, że faktycznie w środku jedzie czterech łysych, łysych kolesi, to wiadomo, że są to reketierzy, by tutaj nie było w tym czasie i w tym miejscu innego rozwiązania. No więc po prostu oczywiste było, że ja do końca muszę się jawić w ich oczach jako zwierzyna i nagle stać się myśliwym po prostu. Oni, nie wiedząc tego, musieli nagle z myśliwego stać się zwierzyną. Tylko wtedy, w tym momencie miałem szansę po prostu.
Tak, absolutnie właśnie szkolenie Defensive Pistol ma na celu wykształtowanie w sobie właśnie tego przygotowania, żeby skutecznie się obronić. I może w takim razie teraz, Jarku, byś trochę więcej szczegółów na tego szkolenia przedstawił tutaj naszym uczestnikom, żebyśmy opowiedzieli po prostu, z czego będzie się składało to szkolenie.
Znaczy, to szkolenie ma uświadomić przede wszystkim, jakie są priorytety, czyli że ważniejsza od broni jest umiejętność strzelania, ale ważniejsze od umiejętności strzelania jest przygotowanie mentalne. Czyli priorytetem absolutnym jest przygotowanie mentalne, żeby nie było tak nieraz w sporcie, że a oni już tą walkę w szatni przegrali, prawda? Nieraz słyszymy o piłkarzach czy o bokserach na przykład, czy o siatkarzach. Żeby uniknąć czegoś takiego, czyli żeby, tak już mówiłem, że przygotowanie mentalne jest tą bramą, przez którą wchodzą po prostu nasze umiejętności. Tak samo jak umiejętności są bramą, przez którą wchodzi broń. Nawet najlepszy pistolet niewłaściwie użyty nie będzie skuteczny, prawda? Nie będzie tym najlepszym pistoletem. Podobnie najwyższy poziom umiejętności, jeżeli nam się zawali psychika, nie pozwoli tego pistoletu użyć w sposób efektywny. Następnie cztery filary combat mindset. To już Marcin powiedział, że jakby ta sytuacja tutaj z tej Republiki Posowieckiej, ona zawiera w sobie wszystkie te cztery filary. No bo te cztery filary tak naprawdę to nie jest chodzi o to, że ta sytuacja zawiera cztery filary, tylko te cztery filary powstały. Oczywiście to nie jest moja koncepcja, ja tego nie wymyśliłem. Mnie tylko tego nauczono i ja to stosuję i uczę innych. Te cztery filary powstały z analizy sytuacji. Takie są sytuacje, a taka jest ludzka psychika. I teraz jak tą psychikę kształtować, żeby w tych sytuacjach działać prawidłowo, przynajmniej mieć szansę działać prawidłowo.
Bo nie, ja nie twierdzę, że w każdej sytuacji zachowałbym się prawidłowo. Może być sytuacja taka, że polegnę po prostu, ale jeżeli nie będę miał tej wiedzy, to polegnę na pewno. Natomiast ta wiedza, praktyka powoduje, że mam szansę się obronić, prawda? Na pewno większą niż osoba, która takiego warsztatu mieć nie będzie. Po czym są takie, tam jeszcze jest bardzo dużo elementów takich jak podejmowanie decyzji w walce, logika podejmowania decyzji, narzędzia mentalne, jakie stosujemy w walce, taktyka walki, czyli w jaki sposób działa mózg ludzki w kwestii świadomości sytuacyjnej, w jaki sposób działa mózg ludzki w kwestii pętli decyzyjnej, czyli z czego składa się proces podejmowania decyzji w walce. I on, pomijając wiedzę, doświadczenie, proces decyzyjny polega na tym, że mózg ludzki pracuje w pewnej zamkniętej pętli. I nie pracuje inaczej. Żebyśmy, nie wiem, jak byli dobrze wyszkoleni, przygotowani, nie jesteśmy w stanie pominąć tego, że mózg pracuje poprzez to, że jest 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Podobnie w świadomości sytuacyjnej. Są pewne poziomy zaangażowania w świadomość sytuacyjną i to nigdy nie będzie inaczej, bo tak pracuje mózg. Kiedyś po prostu mądrzy ludzie to dostrzegli i opisali. I to się sprawdza. Więc jakby tutaj to szkolenie generalnie ma nam pomóc, aby posiadana broń była skutecznym narzędziem. Pistolet nie będzie skuteczny bez umiejętności. Umiejętności nie istnieją bez odpowiedniego przygotowania mentalnego. Nawet najlepszy, najszybszy na świecie strzelec sportowy może polec w walce ulicznej przeciwko frajerowi z nożem, jeżeli padnie mu psychika. Wda się strach, chaos, nie będzie w stanie zrobić nic. I prawdopodobnie da się poderżnąć. Na tym się to skończy. Nie będzie w stanie uruchomić swoich umiejętności. Po prostu.
Tak jest. Dziękuję, Jarku, za jakby podsumowanie, przedstawienie właśnie planu, który będzie jakby materiałem na szkoleniu, które jest jakby drugą częścią szkolenia związanego z obroną konieczną. Tutaj jakby będziemy mówili właśnie o tych aspektach mentalnych, w jaki sposób rzeczywiście skutecznie dokonać tej obrony, więc zapraszamy wszystkich do odwiedzenia naszej strony www.strefastrzelca.pl, gdzie znajdziecie ofertę na to szkolenie, gdzie będzie można je kupić, ale także zapraszamy na nasz profil na Facebooku. Wyszukajcie strefastrzelca.pl na Facebooku. Tam praktycznie codziennie publikujemy odpowiedzi na pytania, które zadajecie. Przy okazji zachęcamy oczywiście do wysyłania do nas pytań. Jarek odpowiada na te pytania, one są publikowane na właśnie naszym profilu facebookowym, więc Polecam, aby każdy dodał nas po prostu do obserwowanych, dzięki czemu dostaniecie powiadomienie, nie ominiecie żadnej informacji. Także dziękujemy za dzisiejszy webinar i
Dziękujemy, Jarku, dziękujemy.
Dziękuję.
dziękujemy.
Obejrzałeś drugą część naszego webinaru Przygotowanie do obrony koniecznej Defensive Pistol.
Zapraszamy.
Dziękujemy. Obydwa szkolenia, o których mówimy, możesz kupić na naszej stronie strefastrzelca.pl. Dokładne linki znajdują się w opisie tego filmu. Jest tam też informacja o kodach promocyjnych. Nie zapomnij ich wpisać w koszyku, jeżeli zdecydujesz się wziąć udział w szkoleniu, do czego zachęcamy.